Jadę sobie właśnie przez Portugalię i zatrzymałem się, żeby pokazać Wam taką dosyć ciekawą rzecz. Mianowicie już od tak naprawdę początku Portugalii jadę między terenami obrośniętymi przez takie dosyć ciekawe drzewa. Dlaczego ciekawe? No jak widać, są one po części do połowy zupełnie odarte z kory i są oznaczone różnymi numerami. Był jeden z odcinków programu Wojciecha Cejrowskiego, właśnie kręcony w Portugalii, w całości poświęcony tym drzewom. I otóż kora, którą się z nich obiera, służy do produkcji korków do butelek, do wina. Właśnie ściąga się ją co 10 lat, <clears throat> dlatego właśnie widzicie te liczby, no, które symbolizują rok, w którym zostało drzewo, znaczy w którym kora została ściągnięta. No jak widać, to pomarańczowe jest takie świeże, jest na nim piątka, czyli 2015. No tu po bokach są takie już dosyć ciemne, z trójką, czyli 2013. Tam gdzieś widać jakąś jedynkę chyba, tam jest 2001. O, tam już jest takie prawie że całkowicie obrośnięte nową korą z siódemką, czyli 2007. No i co? Widziałem też tu właśnie trochę ciężarówek, dużych tirów wiozących, obładowanych właśnie tą korą, tymi fragmentami kory. Także jak widać, no w tej części Portugalii to jest, że tak powiem, takie dobro naturalne, że tak to nazwę. No i co? No więcej wam nie powiem, bo nie pamiętam szczerze mówiąc szczegółów. Dlatego jakbyście chcieli wiedzieć więcej, to możecie poszukać sobie tego odcinka kręconego w Portugalii. Pewnie gdzieś w internecie jest dostępny. Dzisiaj teraz jadę do Santiago de Cacém, czy tam Czaczem, nie wiem jak to się czyta. No niedługo tam będę. I stamtąd już mam prawie że no, z 10 km nad ocean, może ze 20, także dzisiaj już będę jechał sobie wzdłuż oceanu. Mam nadzieję, że dotrę dzisiaj do Setúbal. Tam ostatni fragment muszę przepłynąć promem, ale chciałbym tam dopłynąć dzisiaj. No i jakiś tam wynająć sobie hotelik czy coś na noc. A jutro sobie do południa dojechać do Lizbony i tam już rozglądać się za kartonem do roweru. Mam nadzieję, że się go uda znaleźć, jakoś skombinować. No i co? I to tyle chyba z tego miejsca. Także już można powiedzieć, że powoli, powoli jestem u celu. Także pozdrawiam.